Kochanie Maryi tak jak kocha ją jej Syn jest bez wątpienia najpiękniejszym wyzwaniem dla chrześcijanina. Nie ma bardziej doskonałego sposobu kochania Chrystusa niż przyjęcie Jego Matki z tą samą miłością, z jaką On ją przyjął. Jezus na krzyżu podarował nam ją swoim ostatnim tchnieniem, mówiąc do Jana: oto Matka Twoja. J dziewiętnaście dwadzieścia siedem. Od tamtej pory Kościół, już od pierwszych wieków, rozumiał, że Maryja jest matką wszystkich chrześcijan, nie tylko jako symboliczne określenie, ale dlatego, że jej macierzyństwo jest rzeczywiste i duchowe dla każdego dziecka Bożego. Jednak po reformacji protestanckiej wielu chrześcijan źle mówiło o Matce Bożej lub ją ignorowało, czego nie robili pierwsi chrześcijanie, odmawiając uznania jej wyjątkowej roli w historii zbawienia. To odrzucenie jest poważnym błędem, ponieważ oznacza oddalenie się od serca Chrystusa. Jak dziecko może kochać kogoś, kto gardzi jego matką? Jezus zostawił nam swój testament miłości na krzyżu. Miłość do Maryi nie jest dodatkową opcją, ale logiczną odpowiedzią na miłość Chrystusa. Kościół katolicki, jako jedyny kościół założony przez Chrystusa, zawsze głosił prawdę o Maryi. To On jeden ogłasza ją Matką Bożą, Theotokos, tytuł potwierdzony na Soborze Efeskim w czterysta trzydziestym pierwszym roku, odrzucając herezję Nestoriusza, który negował zjednoczenie natury ludzkiej i boskiej w Chrystusie. Skoro Jezus jest Bogiem, a Maryja jest Jego matką, to Maryja jest Matką Bożą. Ta prawda nie jest ludzkim wymysłem, ale logiczną konsekwencją wiary w boskość Chrystusa. Co więcej, Kościół uznaje Maryję za orędowniczkę i pośredniczkę wszystkich łask, nie dlatego, że jest niezależna od Boga, ale dlatego, że On sam chciał, aby przez jej wstawiennictwo spływały na nas niezliczone błogosławieństwa. Od wesela w Kanie Galilejskiej, gdzie Jezus uczynił swój pierwszy cud na prośbę swojej matki, J dwa jeden jedenaście, aż do jej obecności z apostołami w dniu Pięćdziesiątnicy, Maryja była uprzywilejowanym kanałem łaski. Wyrzeczenie się Maryi to odrzucenie istotnej części planu Bożego. Ignorowanie jej to ignorowanie miłości i zamysłu samego Chrystusa. Kochanie Maryi tak jak kocha ją jej Syn jest najpiękniejszym wyzwaniem, a jednocześnie najbardziej naturalną odpowiedzią chrześcijanina, który pragnie w pełni przeżywać swoją wiarę. Kto kocha Maryję, kocha Jezusa, a kto ją odrzuca, nie zrozumiał jeszcze pełni boskiej miłości. Dlatego jeśli chcecie umocnić swoją wiarę i wzrastać w miłości do Jezusa, poświęćcie swoje życie Jemu przez serce Jego Matki. Ona będzie was strzec jak skarb ku chwale swojego Syna, a wasze życie chrześcijańskie